Halo Radio. Mówi wszystko.
Jest już 7:30, 22 dzień stycznia dziś, a zanim wrócimy do rozmowy z naszym gościem, jest nim cały czas na naszej antenie Michał Piróg. Kilka podziękowań dla Państwa, w tym m.in. dla pani Małgorzaty z Warszawy, pani Annie z Mircz, panu Karolowi z Gdańska, Jarosławowi z Warszawy, Annie z Murowanej Gośliny, Krzysztofowi z Elbląga, Beacie z Warszawy, Piotrowi z Warszawy, Agnieszce z Ustki i pani Annie ze Szczecina za to, że współtworzą z nami ten projekt oraz nasze radio na naszym w serwisie, na naszym linku w zrzutka.pl /Halo Radio. Dziękujemy serdecznie, a my wracamy teraz do rozmowy z Michałem Pirogiem.
Halo Radio. Mówi wszystko.
Panie Michale, skończyliśmy mówić o tym progresie, no właściwie to ewolucyjnym postępie w zakresie zrozumienia naszej świata ekologii i świata, w jakim żyjemy w kontekście tych kaucji za butelki plastikowe. No ale przecież dbanie o środowisko, dbanie o naszą wspólną planetę to nie tylko i wyłącznie butelki plastikowe, choć to one w głównej mierze odpowiadają za to, że na 1 metr kwadratowy powierzchni i ziemi przypada około 645 kawałków plastiku na chwilę obecną. To sporo. Również jest on w atmosferze, w śniegu, w deszczu, etc. No ale przecież również i świat mody, który panu nie jest obcy, lobbuje też za takim podejściem, chociażby tworząc rozmaite, no nie wiem czy to tkaniny, jak nie to proszę mi poprawić, ale rozmaite ubrania, stylizacje w oparciu właśnie o materiały z odzysku.
Oczywiście, że tak. W chwili obecnej każdy z sektorów przemysłu sobie zdał sprawę, że jeżeli nie będzie szedł w tym kierunku, to nie skończy najlepiej. Nawet nie ze względu na to, że ludzie nie będą chcieli tego kupować, czyli wizerunkowo, ale też z tego powodu, że widzi, jak dokładnie idzie polityka gospodarowania surowcami. W związku z tym wszystkie przemysły próbują nadążać za tym, żeby faktycznie iść w tym kierunku, żeby być bardziej przyjaznym ekologicznie, ze względu też na to, że te badania, które się okazały, są przerażające. To wszystko, co się dzieje w chwili obecnej, jeżeli chodzi o stan, w którym nasza planeta się znajduje, nie wróży nic dobrego. Ale proszę pamiętać, <laughs> że to, co robią firmy, to robią firmy.
Mhm.
To, co robią niektóre przemysły. Bo tutaj, tak jak mówimy o butelkach szklanych, no to mówimy o sytuacji, kiedy jesteśmy w stanie, plastikowych, to mówimy o sytuacji, kiedy jesteśmy w stanie ten obiekt surowca zamknąć.
Mhm.
Czy faktycznie tak będzie z innymi przemysłami? Czy faktycznie jesteśmy w stanie recyklingować inne przedmioty? Nie wszystkie, a etykiety do nas mówią: kup, jesteśmy przyjaźni i ekologiczni.
Mhm. No bo to się sprzedaje.
Nie do końca tak ze wszystkim jest. Ja wiem, że się sprzedaje, ale też pamiętajmy, że nie należy tylko i wyłącznie czytać tego, co jest powiedziane, tylko trzeba sobie zadać pytanie. No oczywiście też od tego jest cały sztab ludzi, którzy weryfikują poczynania poszczególnych firm, no bo papier, wiadomo, wszystko przyjmie. My tutaj mówimy, to właśnie przemysł modowy jest troszeczkę czym innym niż to, od czego zaczęliśmy, czy chociażby później przemysł RTV i tak dalej.
Mhm. To może trzymajmy się tych butelek. Być może ja też wyskoczyłem za daleko, ale to inaczej. Pan powiedział bardzo ciekawą rzecz, chociażby agencja Bloomberga o tym powiedziała, o tych etykietach, które stały się modne, bo przecież modne jest bycie ekologicznym dziś. O tym mówią gazety, to się sprzedaje na Instagramie fajnie i świetnie, każdy to lajkuje i podaje dalej, bo chce być na czasie, bo chce być w zgodzie z tymi trendami, które obowiązują już co najmniej, myślę, od 3 spokojnie lat. Ale agencja Bloomberga udowodniła, że 1 tylko trzecia etykiet dotyczących butelek plastikowych zawiera prawdziwe informacje o ich pochodzeniu i o recyklingu. To jest wyrywek, właściwie wycinek tego, co powinniśmy wiedzieć, kupując taki, a nie inny produkt.
Tak, to prawda. Zwłaszcza, że na takie sytuacje i na takie oszustwa jesteśmy narażeni w momencie tak zwanym przejściowym, czyli w takim momencie, w którym się znajdujemy, no możemy mówić tutaj o Unii Europejskiej w chwili obecnej, ze względu na to, że jeszcze nie zostały wprowadzone te sztywne regulacje, tak?
Mhm.
No jeżeli będą sztywne regulacje wprowadzane, no to wiadomo, że będą i kontrole tej jakości i sumienności producentów sprawdzane, no i wtedy nie będzie tak łatwo oszukać. Dzisiaj większość firm we wszystkich sektorach no, może wykorzystywać pewnego rodzaju kruczki prawno-językowe do tego, żeby wybudować w nas poczucie, że kupujemy produkt ekologiczny, w 100% ekologiczny, częściowo ekologiczny. Oczywiście my w tym takim pędzie codzienności się nie musimy połapać i nawet jest bardzo ciężko czasami. Natomiast są firmy, które są przejrzyste i oczywiście dla każdego wtajemniczonego to jest jasne, gdzie ma wejść i gdzie sprawdzić, no ale nie sposób też teraz sprawdzić wszystkie produkty, chociażbym namawiał, żeby sprawdzać, przynajmniej te, które się <laughs> często kupuje, żeby wejść, sprawdzić, skąd one pochodzą. To jest jednorazowe sprawdzenie, sprawdzamy, wiemy, wyrabiamy sobie, że tak powiem, zdanie na ten temat i możemy być wierni danemu produktowi. Namawiam do tego bardzo serdecznie.
Wystarczy aplikacja na telefon, pierwsza lepsza.
<clears throat> Tak, no, ale też namawiam do tego, bo trzeba też pamiętać, że z aplikacjami bardzo często współpracują młodzi ludzie, którzy już tą świadomość gdzieś mają.
Mhm.
Natomiast aplikacje nie są aż tak bardzo zaprzyjaźnione z ludźmi, którzy te błędy popełniają ze względu na to, że zostali wychowani w czasach, kiedy nie mówiło się o takim problemie, kiedy użytkowanie poszczególnych rzeczy nie stanowiło problemu. Więc ci ludzie też mogą nie rozumieć, dlaczego nagle stał się problem, a kiedyś to nie było problemem. To jest zrozumiałe. I też te osoby z tymi aplikacjami nie są bardzo zaprzyjaźnione. Ja też uważam zawsze, że nienachalna współedukacja jest bardzo ważna. No, mamy takie firmy, które nie tylko deklarują, ale udowodniły to. No, tak jak chociażby wspomniany ten Żywiec Zdrój. Za ich przykładem zaczynają iść inne marki w Polsce.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że polski rynek w chwili obecnej stoi murem firmami, które faktycznie produkują opakowania z rPET-ów, no, tak jak Żywiec.
Mhm.
Żywiec jest tutaj pionierem, ale w ich ślady już zaczynają iść kolejne firmy, no z różnych powodów też, ale też nieważne jakie są powody, ważne, że efekt jest dobry. I to jest dosyć istotne. Z drugiej strony też gonią te terminy, które już za parę lat będą wymuszały wręcz na producentach, żeby częścią składową każdego opakowania plastikowego był odpowiednia ilość rPET-u, czyli recyklingowanego plastiku w stworzeniu tego nowego opakowania.
Mhm.
No Żywiec jest naprawdę tym ewenementem, ponieważ stworzy już w 100% tam poszczególne segmenty, prawda?
Mhm. Mhm.
Nawet nie poszczególne segmenty, bo to by zabrzmiało, jakby tylko część butelki była w 100% recyklingu.
Tak. No 100%, które Żywiec robi, jest tak, z recyklingu.
No 100% recyklingu, tak. Więc jest pewnego rodzaju pionierem, ale taki pionier też wymusza na konkurencji naśladownictwo. No bo jeżeli my chcemy taki produkt, jeżeli chcemy ekologiczny produkt, no to konkurencja również nie będzie spała i będzie dążyła.
Mhm.
Ja się bardzo cieszę, że w Polsce firma zrobiła taki krok, a nie inny. Dużo wcześniej, zanim te obowiązkowe normy zaczęły panować, bo dziś to przyspiesza. Ale tutaj mówimy o samym pakowaniu. Natomiast mieliśmy mówić o tym systemie depozytowym. No system depozytowy jest w stanie zamknąć ten rynek.
Mhm.
Natomiast w innych dziedzinach przemysłu nie jest to takie łatwe, dlatego że proszę zwrócić uwagę, co się dzieje i jak mamy to odzyskiwać i jak to może być w 100% zamknięty obieg, skoro nie istnieją produkty w 100%, produkty w 100% z jedynego surowca. One muszą być rozdzielone, muszą pojechać w inne miejsca. I tutaj też proszę zwrócić uwagę na przyszłość, że jeżeli coś mamy robione z kilku przedmiotów, z kilku surowców, no to te surowce, żeby były odzyskiwane, muszą przebyć kolejną drogę do poszczególnych miejsc, gdzie będą na nowo recyklingowane, czyli dodatkowe paliwo i tak dalej.
Mhm.
No oczywiście najbardziej ekologiczne jest gdzieś tam funkcjonowanie w tej prostej formie, tej takiej, która jest z natury, no bo wszystko, co mamy, ten plastik, to również są pierwiastki z natury, to nie jest nic wymyślonego, to nie jest kosmiczna
Mhm. Jakiś meteoryt, materiał gdzieś tam z innej planety.
gdzieś tam technologia, to jest wszystko, co było na Ziemi, tak? To wszystko jest i my to wykorzystujemy, po czym wyrzucamy oczywiście, a powinniśmy wykorzystywać powtórnie. Taka jest idea i taka też idea była wcześniej, już dawniej w przeszłości. No myśmy padli tą ofiarą konsumpcjonizmu, który był Połączony z tym wielkim boom rozwoju gospodarczego, który, jak wiemy, nie do końca był oznaką tego, że faktycznie miodem i mlekiem krainy płynęły, tylko po prostu się zadłużaliśmy potwornie.
Mhm.
No i tutaj też bym powiedział, że może ten aspekt jest ważny. Żeby żyć ekologicznie, zacznijmy oszczędzać. Czyli kupować rzeczy na wiele razy, na dłużej.
Panie Michale, Mamy dosłownie 2 minutki, więc tego pytania nie mogę uniknąć. Właściwie chciałem je od samego początku panu zadać, podobnie jak inne.
Dobrze.
Panie Michale, czy myśli pan, że to budowanie już od kilku lat świadomości ekologicznej przez młodych Polaków, niech pan spojrzy, młodzieżowy strajk klimatyczny, to oni gdzieś ruszają umysły tych starszych ludzi, pobudzają je i stymulują do myślenia o ekologii właśnie. Przyczyni się do tego, że pan mówił, że dekada raczej nie, a ja w tą dekadę wierzę, będę głosem młodych w tym przypadku. Myśli pan, że jednak mamy szansę przy założeniu, że inne marki pójdą tym tropem, że przyjmie polski rząd ten system kaucyjny jako normalną rzecz, która powinna funkcjonować w naszym kraju już od dawna, jako coś dobrego i jako coś, co będziemy używać codziennie, na to, by w ciągu dekady stoczyć tą batalię i walkę z plastikiem na tyle, by po prostu móc za kilka lat się spotkać i powiedzieć: tak, panie Michale, wygraliśmy tą bitwę?
Znaczy tak, ja powiedziałem, że dekada to nie ze względu na system depozytowy, bo bardzo głęboko wierzę, że on wejdzie i będzie obowiązywać w Polsce maksymalnie za rok, dwa, nie dłużej.
To trzymamy kciuki. To jest optymistyczna wizja.
No, ja też trzymam, bo to jest bardzo optymistyczne, ale do tego wszyscy dążymy, żeby to weszło jak najszybciej, ponieważ mamy wszystkie narzędzia, żeby to przeprowadzić, żeby to funkcjonowało i jest to sprawdzone.
<laughs>
Więc ten opór ze stron różnych tam instytucji jest zupełnie niezrozumiały. Natomiast czy my wygramy ekologicznie batalię, to nie jest batalia jednego kraju. Żeby wygrać, musi cały świat postanowić, że idziemy w jednym kierunku.
Mhm.
To będzie bardzo trudne.
I tego życzymy.
Czy dekada na to starczy?
Mhm.
Nie wiem, ale byłoby niesamowicie miło. A to, że młodzi walczą, no a kto ma walczyć?
No tak.
To my ich przez nasze działanie zostawimy bez domu i bez możliwości wyjścia na świeże powietrze i pływania w jeziorze, więc oni muszą walczyć.
Panie Michale, i tego optymistycznej wizji, i tego optymistycznego scenariusza życzymy zarówno sobie, jak i wszystkim mieszkańcom, nie tylko Polski, jak pan sam powiedział, ale też całej planety. Bardzo panu dziękuję za dzisiejsze wieczorne spotkanie i oczywiście życzę dobrego wieczoru.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję pięknie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję pięknie. Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam. Drodzy Państwo, na zegarkach już 20:40.
Do widzenia.
To jeszcze nie koniec. Proszę być z nami.